To ja tu postoję. Ja tu poczekam, w razie gdybyś umarła.
Dobra.
A, dostajemy damage. Coś kombinuję.
Czekaj, bo jeszcze muszę dopłynąć do ciebie.
<laughs> Może jednak zawrócę trochę.
Nie, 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 stój tam.
Okej. Okej. Widzę stąd nagrobek.
Nie, no bo kiedyś nie było, nie? W ogóle.
No właśnie, ja dalej twierdzę, że nie było, bo ja nie wiem, jak jest teraz. <laughs>
Aha, no to nie, dodali. A to jest mój nagrobek.
No mój jest trochę bliżej tych bagien.
Ej, przez to, że on se rozwalił tyle drzew w okolicy, to teraz nie wie, jak chodzić.
No właśnie wiem, ja to wykorzystywałem.
Nie ma go! Nie ma go! Zabity. Olać.
Zaraz ginę znowu. Pomocy.
No dobra, biegnę do ciebie.
Mówiłem, żebyś tutaj przyszła. No i mnie ukamieniłem zaraz, czaisz? Dobra, jestem, istnieję. Gdzie jesteś?
Bo ty nie widziałeś, co się tam dzieje. Tam są i zielone jednogwiazdkowe, i czerwone, kurwa.
Gówno.
Znowu ten gościu od tego szarzył i się regeneruje cwaniak jeden.
Super, cieszmy się, że dostałeś skórę.
A ja tak patrzę na mapie, gdzie ty jesteś?
A.
Też.
Pomożesz mi tu?
Tak, też?
Nie. Zniszcz spawner fioletowy obok kurhanów.
Właśnie próbuję się uporać z dwugwiazdkowym śmierdzielem. Ale tarcza by się przydała, właśnie sobie to uświadomiłam. Po walce ze szkieletami. Jeszcze żyje, Boże, 1 HP miał. A, 32 HP.
Duch. Ale ma fioletowe oczy. Siema, duch. Ty! Ja łukiem! Ja go łukiem zdjąłem prawie. Ale ty, co ty tu robisz? Won stąd, ty miałeś rozwalać ten.
Biegnij. Chcę ci pomóc.
Co ty robisz? Nie chcę twojej pomocy. Ty miałeś rozwalić spawner.
Aha. Ale on jest rozwalony. Gdzie go masz?
No przy kurhanach był.
Nie ma go, nigdzie nie ma. Szkielety rozwaliły go.
Jest przy kurhanach na brzegu.
Rozglądnij się konkretnie. Przy kurhanach na brzegu. Na 1 000 000% jest.
Jaskinia trolla.
Są, jest spawner, widziałem.
Jest, widzę.
Obok kurwa.
Widzę, tylko tam jest ten gościu, którego nie lubimy.
Jaki gościu? Kogo nie lubimy?
Brutal. Kurwa, zaklinowałam się w gałęzi znowu.
Nie wiem. Nie znam tych. Znam grę Brutal Legend.
No nie, goni mnie!
Jeszcze tu. I... O, skrzynka.
Dobra, uciekłam, uciekłam. Spadek, gdzie mi taranujesz drogę?
O, szkielety.
Brudasie jeden. Grzybki mi się skończyły, muszę iść po grzybki. Dzień 56. Kolejny troll.
To zabij go. Może znowu będzie jednogwiazdkowy.
Zorientował się, że go strzeliłam, więc dużo HP mu zadałam.
Aha, i tutaj już nic nie ma. Już nic nie ma. Skończyłem kurhany właśnie. Były do kitu. Tylko trochę czerwonego dostałem.
Ale mam fajną staminę, bo nie mam restek. Ale dostałam kamieniem, 40 HP mam.
Pomóc ci?
No, przydałoby się.
<sighs> Łuk mi się kończy. Mała, słaba pomoc. O, widzę go w oddali. Idę do was.
Fajnie jakby się natknęli na szkielety. Malinki.
Przyjdziecie tu? Zgubiłem was.
Boże, znowu się zaklinowałam w krzakach.
No chodźcie w drugą stronę, a nie ode mnie.
Zaklinowałam się, Boże! Pierdolone gałęzie na tym i krzaki.
Leży.
Już myślałem, że nie wybuchnie, nie?
No.
<laughs>
Wracajmy do bazy, muszę sobie lepsze ciuszki zrobić.
No i z tego jednego dostałem 5 skóry, widzisz?
Tak, a z gwiazdkowego 10.
No, gdzie ty idziesz? To cię interesuje pusty kurhan całkiem. A, no tak, zostawiłeś tam portal. <laughs> Widzę. Wchodzę, jestem w nim, nie niszcz go, please. Ciekawe, co by się stało, gdybyś zniszczyła portal, kiedy będę do niego wchodził.
Już nigdy byśmy się nie spotkali? Nie no, kiedyś byśmy się spotkali, to musiałbyś łódź znowu wybudować. Ale nie, jak ja bym miała surowce z niego, to bym mogła go przywrócić tam, jak było. Dobra, tu jagódki.
Dobra, do skrzyni chowam skórę trolla, jakbyś chciała.
Okej. Ja potrzebuję jeszcze kości. Gówno do bossa muszę <laughs> ten zanieść.
Gdzie czerwone kostki?
Kostki tam, tutaj. Mówisz, że tutaj są. Nie, czekaj, przeniosłam je. Żeby był porządek.
No to fajny porządek, że przeniosło się z jedynego miejsca, o którym wiedzieliśmy.
Tak, tylko że one są teraz w odpowiednim miejscu.
No widzę właśnie ten porządek.
Fajnie, jakby można było z tego. A nieważne.
Powiedz.
Jakby można było, jakby kostki były paliwem.
A tutaj jest kostka. Mamy 30 kostek.
No spoko. To robimy portale w takim razie.
Chodź, chodź tu. Chodź tu. O, chodź tu. Chodź, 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 chodź.
Czekaj, tylko te trofea. Gdzie są trofea? Tutaj są trofea. Jeszcze się potem na trofea zrobię oddzielnie, ale to...
Chodź tu, chodź, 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 chodź.
A, no kurczę, dobra, już idę, czekaj, bo jak mnie wołasz, to...
To ważne. Chodź, stój przede mną.
No.
Tańcz.
Złoto? <laughs>
<laughs> Mogę iść spać?
Tańcz, głupia, tańcz.
Ja sobie naładuję komfort i idziemy dalej. I płyniemy.
Okej. Okay. Skóra, gdzie są? Gdzie jest te 5 skór, co znalazłeś?
Przy łóżku.
Aha.
Tam zawsze jest skrzynia skóry.
Tak, dobra. Kości jeszcze. Słyszę tego śmierdziela małego, ale dobra, daj sobie spokój.
Też go słyszę.
On nic nie rozwali, on jest za głupi.
Gdzie on jest? Nie widzę go. O, widzę go.
Po drugiej stronie.
Już go nie ma.
Aha.
Zabiję go.
Nie zleszczam. Dobra, to już mamy wszystko. Cały mam ten. Jak to się nazywa? Scrolla.
No ja już czekam. Ja też mam wszystko z trolla. Ja tylko czekam.
Więc mogę się teraz ukrywać. Skradanie się plus 15, tak. Jeszcze upgrade zrobię. Hełmu.
Ja mam 33 tarczy, a ty?
Czekaj. Ja 29. No bo jeszcze mi trochę brakuje. Ale to już...
No ale ja mam pelerynkę na 3. Ja mam wszystko na 3.
Mhm. No to jeszcze raz.
Tylko ja mam pelerynkę ze skóry.
Mhm.
Zwykłej. Właśnie, zapomnieliśmy jednej rzeczy ważnej zrobić. Wracam się.
No.
I ty też musisz się wrócić.
Tarczy.
Tarczę mamy w skrzynce.
Ja mam jedną tarczę. Swoją teraz.
No tak, wiem. Twoja, no.
Wyrobiona przez Doris, wytwórca.
Przypiszmy mapę.
A, no tak. Hihihihi. Ja dopiszę legendę, że ten ptaszek to jest easter egg. Czyli ciekawostki na mapie, a nie, że to portal.
Nie ma takiego czegoś jak ciekawostki na mapie.
No jest, że to jest biom plains, że trzeba na to uważać, tak?
No to nie jest ciekawostka, tylko to jest informacja zwykła, którą inaczej byśmy zginęli.
Że... Tak, tylko że czekaj.
Zapisałaś?
Tak, zapisałem.
Ale to? To takie gówno zrobiłaś?
No.
Okej. Pokaż mi tu. No widzę, że masz odkryte więcej. Ale tu przy wodzie mamy tyle samo. A widzę twoje plainsy, no. Teraz masz podpisane jako plainsy skip.
Ship.
Ale patrz, widzisz u mnie?
Statek. No tak.
Widzisz u mnie? Ja ci widzisz, że tutaj są te plainsy, zima, plainsy.
No tak. No ale ty dużo odkryłeś zimowego biomu.
Tak, bo ja po nim mogę łazić, jak mam full jak mam 150 HP.
Mhm.
Weź miodek. Tu jest dużo miodku. Od groma miodku. Bierz miodek.
Ja chcę plantację przenieść całą, zamierzam, ale to w kolejnym odcinku.
Bierz miodek.
Za wysoko są.
Przecież ja wszystkie wyjąłem już. Co ty masz za problem? Już wziąłem go za ciebie. Masz.
Okej.
Okej, idziemy w przygodę.
Jeszcze ten miodek odniosę. Do mikstur. Do naszej nowej lodówki dużej. Miód pitny. Ciekawe.
Co ty robisz we mnie?
Tobie?
Przestań. Tak.
Myślałam, że to ty we mnie chcesz być.
No bo chcę, ale
<laughs>
już nie byłem? Co?
Ale świat zaskakuje.
Czekaj, na dole miód będzie, tak. A miodek do jedzenia sobie jeszcze wezmę. To robi to gówno u mnie.
Miód do jedzonka.
Tak, na staminę moją. I grzybki żółte. Właśnie żółte grzybki się przydają, to co są w portalu.
W lodówce są. Wszystko jest w lodówce. Na dolnej.
Okej. O, drzemik tutaj jest, nawet ty go nie używałeś. Dobra, spoko.
No nie, bo on jest ze staminy.
Grzybek 30 i
Dobra, idę. Widzimy się na statku za 3 sekundy. Naura.
<laughs> Spoko. Ja sobie jeszcze zrobię... A nie, no przecież potrzeba kociołek zrobić. Kociołek możemy zrobić. Już możemy zrobić kociołek. Czemu ja go nie zrobiłam wcześniej? Syna.
Ja już poszedłem.
Okej. Masakra. Może dojdę tutaj do tej skrzyni. Mam obciążenie.
Ty nie dochodź, tylko chodź.
Zrobię jeszcze drzemiki, słuchaj.
Zrób sobie dżemika.
Bardzo szybko je zrobię.
No jeszcze ja czekam na statku. Ja już odpływam. Naura. Nie no, jeszcze nie jestem.
9.
Znalazłem jagódki.
Jagódki? O, to jest zbieraj się na drzemik przyda. Ale ty w sumie nie musisz, bo ty i tak go nie używasz.
Dużo miedzi tu jest.
Dobra, to już spadam. A, B czy C?
C.
Jezu, nie ulepszyłam sobie, nie naprawiłem sobie łuku, ale dobra. Nie mam aż tak zużytego.
Przerzut.
To co, rozwalamy ten portal, lecimy gdzie indziej, tak? Nie.
No tak. Troll jest przy statku, wiesz?
Tak?
Tak.
Nie, to może najpierw wydobędziemy miedź, bo może się jeszcze przydać ten portal.
Najpierw to bym zabił trolla.
Dobra.
Który stoi sobie przy statku.
Jeszcze mi się przydadzą skóry, więc spoko.
Pilnuje statku XD. Fuck. Ty, mam tylko 4 strzały. Help!
Chodź do mnie. Chcesz z ognia? To ci zostawię z ognia. Masz tutaj.
Where? Wrzuciła się?
Tak.
Super. Ciekawe gdzie.
Troll! Chodź tu, gamoniu.
Gdzie są te strzały głupie? Ty je wzięłaś.
Czekaj, tutaj, tutaj są, zobacz. Tutaj.
Ech.
Tu. Dobra, biorę je i tak.
Gdzie? Teraz daj mi je.
No teraz już je wziąłem. <laughs> Dobra, masz.
Rzuć mi je, ale nie...
No!
Jezu, takie małe główienko.
Jest.
Myślisz, że ja to widziałem?
No nie, to się nie podświetla nawet.
O, trofeum dostałem i hajsy.
A ja dostałem tylko jedno złoto.
Dobra, odpłyjmy stąd.
Nie, ja po prostu najbliższą rudę miedzi tutaj, co jest przy statku, będę wydobywać.
Idę ci pomóc, bo nie wiem co robić. Choć pewnie mam gorszy kilo. A gdzie tu jest miedź? Tu.
Czekaj, tutaj.
Tu jest miedź, znalazłem, no.
Pierwsze co, to ja bym zrobiła kilo brązowy.
Dobry plan. A patrz, schronienie. Ty obczaj to. Schronienie.
No tak.
<laughs> Zróbmy sobie dom z miedzi. <laughs>
<laughs> Szkoda, że ziemia nie jest taka stabilna jak w Minecrafcie. Tylko kamienie są.
Dobra, idę się nim zająć. Dobra, już.
Dobra, to ja już zanoszę miedź powoli. Jezu. No, umieszczaj się, masakra. Musiałem statek trochę naprawić, bo się zaczął robić zielony.
No to dobrze. No bo troll obok był. Ja nie wiem, czy on go nie uszkodził po drodze. Nie sprawdzałem.
No, kiepsko by to było, jak by był załadowany miedzią i hyc do wody. Tym bardziej, że miedź się chyba nie unosi na wodzie. W sensie itemy.
No. O, coraz lepsze schronienie. Dwa szarzeje tutaj idą do nas.
Ja ich załatwię.
Spoko.
Jak masz jakąś miedź, to daj mi, ja będę zanosić na statek też.
Wiem, ja ci ją cały czas rzucam.
Aha.
<laughs>
Spoko. Dobra, mamy już 19 tego tałapajstwa. Jeszcze 4... Nie, czekaj. Jeszcze 7 razy tyle. Nie, co ja gadam.
Masz na dole.
Dobra. Czasem w ziemi jest jeszcze, wiesz? Dlatego kopię tutaj.
Wiem.
Podwójne są. Tak jak kanapka.
Czemu tak trzęsie ziemia u mnie? O.
Się tak układają te rudy. Śmieszne.
Fascynujące. Ja tu walczę ze szkieletem sobie. Ale zielony się mną zainteresował.
Ale ich dużo.
O.
Taki pogłos słyszałem. I jeszcze czerwony idzie do mnie. Masakra. Ja wracam na portal.
Ja też wracam na portal zaraz. O cześć, co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Tam nie idź. To są plainsy, gdzie ty idziesz?
Ale gonią mnie ten, szarły, już mnie nie gonią.
Dlatego biegniesz w plainsy? To zły pomysł.
Tak, żeby je rozwalić.
To tak nie działa. Plainsy rozwalą nas. Mamy 8 skór.
Aha, przedmiot uniemożliwia teleportację. No super. No dobra, tam.
No co tam masz niemożliwe do teleportacji?
Aha. Rozwalą nam portal. No fajnie, biegły za mną.
Właśnie widzę, jak tutaj stoisz, lewitujesz.
Dobra, ja idę spać, mam tego dosyć.
No portal no rozwalam, halo. Nic z tym nie robimy?
Robimy, ale jak nas tam nie ma, to nic nie zrobią temu portalu.
Masz, weź to.
Znaczy ja zbieram w jedno miejsce.
Dobra, chodź spać.
Jaki? No, <laughs> próbuję biec, ale mnie coś zahamowało. Jest ci mokro. Okej, już nie jest. A ty masz pelerynkę w końcu z trolla? Bo ty wyglądasz, jakbyś miał ten, z jelenia dalej.
No ja ci już mówiłem 3 razy na odcinku,
Że już wszystko masz, dobra.
że nie robię sobie pelerynki.
A nie robisz!
Jako tak, dlatego to cały czas ci mówię, że pelerynki nie robię.
No dobra, jak chcesz.
Pelerynki nie robię, bo nie chcę.
Co to było? Kto to zniszczył?
Coś tam. Na co zostało zniszczone?
Ja tego nie zniszczyłam. Co jest?
Ale co zniszczyłaś? Co zniszczone?
Już ci pokażę co, bo wybuduję to jeszcze raz po prostu.
Ognisko.
No i to.
Zniszczyłaś ognisko?
No i kociołek. Nie wiem, jak to się stało.
Lol.
Musiałam przycisnąć czymś, nie wiem, scrollem chyba. Masakra, ale to było takie...
Tylko ty masz młotek. Dlatego ja nie mam młotka.
<laughs> Nie, to tak nie działa. Młotek jest bardzo ważną częścią. Boże, ja tu dobuduję coś, bo czegoś mi tu brakuje. Musimy zrobić okna większe. Okiennicę zrobię.
Znalazłem miedź, którą wyrzuciłaś.
Tak? A, jedną tylko. Ale są tam szarły dalej? Rozwalają nam?
Nie, już rozstawiłem je, tylko dwóch było. Trzech.
A, dobrze, czyli przeniosłeś się tam, nie rozwaliłem od tego, okej.
Ja idę na statek już. Widzimy się na statku za 3 sekundy.
Ja jeszcze drewno muszę zostawić, czekaj. Chcesz, żeby był porządek? No właśnie.
Na dole zwykłe.
Tak.
U góry inne.
Na górze szlachetne i twarde.
Inne po prostu.
I kora.
Inne.
Kora jak dojdzie. Dobra, to ja usuwam ten portal, tak? Nie, zostawiam. Zostawiam, tak. Taki był plan.
Usuń w mizit.
Wrócimy tu jeszcze. Zobacz, mamy drugą wyspę już obok siebie. Będzie portal D, no co? <laughs> Aha.
No dobra, będzie cały, a jak będzie alfabet, to wtedy robimy portal AA, AB, AC, AD.
A potem LGBT.
Jo, dawaj, będziemy mieli tyle portali, że uda nam się utworzyć LGBT.
Tak.
Nie, to będzie ostatni portal. Ostatni portal będzie LGBT, czyli musimy zrobić najpierw A, B, C, D, bla, bla, do Z.
Nie, ale zorientowałem się, że nie mamy tyle drewna szlachetnego, więc dobra.
Potem AA, AB, AC, AD, wiesz, A, Z.
Mhm.
Później będzie AAA, AAB, AAC. I tak cały czas. I będziemy tak robić, dopóki nie utworzymy napisu LGBT.
Tak.
Będzie super.
Portali będzie 1000 chyba.
Nawet więcej, do L, więcej, paręnaście tysięcy będzie.
Ja pamiętam, że nazywałam od, nie wiem, nazwy miast z gier różnych, to nazywałam portale po prostu i te miejsca.
Nie rób tak.
Na przykład Mordor.
Ej, gdzie jest moja miedź?
Co jest?
Co jest?
No miałem tam jedną miedź. Przychodzę, miedzi nie ma. Ty jest, spadła mi do wody. Nie, nie ma jej. Gdzie ona jest?
Ale jaja.
Masz tą miedź w ekwipunku u siebie?
Nie.
No bo ją wziąłem, przyszedłem i nie mam jej.
Aha.
Kiedy przeszłaś przez portal, zniknął. Aha, czyli przeszłaś przez portal i wtedy zniknęła ta miedź.
To może.
Ja ją mogłem mieć, dopóki ciebie tutaj nie było. Jak głupio trochę. To co, płyniemy, czekam.
Dobra. Czyli tyle nam wystarczy na razie, okej.
Czekam.
Czekaj.
Czekam.
Kto chce kierować teraz?
No to kieruj, ja w ogóle nie kierowałem. Pff. Nawet nie chcę. Szarzeł nas goni. Już nie.
Taki to se może. A, tam są planesy, dobra. To? Rzucił nas kamieniem. W wodzie jakby.
No tak.
Dlaczego mamy nierówne szanse?
No tak.
Oni mogą więcej, mogą w wodzie strzelać.
Bo to Unity, a tobie pelerynka prześwituje pod <laughs> statkiem.
A, widzę, no. Tak. To też unity.
No widzisz, mówię, Unity.
Mapa. Lecimy na południe teraz, bo tam może być Haldor. Blisko spawnu.
Ja wyłączyłem dźwięki i będę patrzył sobie.
Okej. Nie, czekaj, ten świat ma save 666, bo już zapomniałam.
Ta.
Ciekawe, czy znajdę. Valheim save 666.
Nas to miejsce nie interesuje zbytnio.
Nie. Na razie nie.
Zawróć. Ja się...
Na bagna nie warto się wybierać, dopóki nie ma pasa udźwigu.
<coughs> Na prawo. <coughs> Czemu na lewo?
Na prawo?
No już za późno.
Aha. A, bo wyspa Plains, tak? Nie, spoko, okrążymy ją.
Okej.
Jakby ja chcę odkryć najwięcej przy spawnie naszym, przy naszej macierzystej wyspie, to jest okolica. Ale ja właśnie szukam teraz tego seeda. I co mam wpisać? Haldor gdzie jest, tak?
Mhm. Pada deszcz i płyniemy.
Haldor. A tutaj widzę łąki. O, i kolejne rzeczy na miodek. Miasto tych wikingów tam jest. Tych zombiaków tak. Jakby nie wiem, czy to nas interesuje teraz.
Tak.
Tak?
Jezu.
Dobra, to ja trochę dalej statek zostawię. Doskonale wiesz dlaczego.
Ok.
Bo nam go rozwalam po prostu, tak? Portal mam. Liczę na portal. Zawsze trzeba pamiętać o tym, że jak się wypływa z wyspy, to żeby brać portal.
Ale tu nikogo nie ma. Pusto.
Tak?
Ta, tylko szarzeły. A nie, są za drzwiami, widzę teraz.
No właśnie.
Nara. Trzeba szarzeła najpierw zabić. Ja użyję mojej taktyki, jak w tamtych zrobiłem.
Malinki.